Witam, witam wszystkich serdecznie w mojej nowej serii, którą nazwałem TechNews. Będzie to przynajmniej tak zwykle tygodniowe podsumowanie najważniejszych moim zdaniem wydarzeń w świecie telefonii komórkowej, ogólnych zagadnień mobilności. Ten odcinek, to pierwszy odcinek jest tylko fonia, nie mam jeszcze pomysłu, jak to wszystko zrobić z obrazem. Nie wiem, zobaczymy, jak będą następne odcinki, jak mi to się uda przygotować. Tu w tym odcinku podsumujemy ten tydzień obecny, czyli od poniedziałku do piątku. I tak, pierwszym newsem, jaki chciałbym wam zaprezentować, jest zmiana oferty mobilnego internetu w Plusie. Zmiana na gorsze według mnie, bo sam jestem użytkownikiem internetu Plusa, ale na szczęście mam umowę już, jestem w trakcie umowy i mnie ta zmiana nie obowiązuje. I główną zmianą jest taką, że po wykorzystaniu pakietu danych mamy dwie opcje: zablokowanie transferu i dalsze rozliczanie transferu, ale to już poza naszym limitem i to będzie kosztowało 2 grosze za minutę. To jest główna zmiana. No i według mnie to jest zmiana na gorsze. Kolejnym newsem jest zaprezentowanie przez Meizu nowego smartfona Meizu MX z czterodzeniowym Exynosem 4412. Sukces Meizu był naprawdę bardzo duży, bo był nawet do Polski sprowadzany prosto z Chin, jeśli się nie mylę. Bo jest to tani smartfon o bardzo dobrych parametrach i jeszcze z tą nakładką stworzoną przez Meizu, która wygląda naprawdę bardzo fajnie. Mi się bardzo ona podoba. Telefon będzie miał wyświetlacz QHD, aparat 8 megapikseli, będą dwie wersje z 32-gigową lub 64-gigową pamięcią, nie będzie slotu kart pamięci. No i tyle to by było o tym smartfonie.
No tak, o, jeszcze może dodam, będzie w nim układ graficzny Mali T604 nowy, więc smartfon może się okazać bardzo, bardzo fajną alternatywą dla droższych komórek innych producentów znanych. Kolejny news dotyczy systemu Windows Phone, a dokładniej serii Nokia Lumia. Operatorzy przyznają się, że Lumia się nie sprzedaje tak, jak chcieliby tego operatorzy. Niektórzy operatorzy się zastanawiają nawet nad wycofaniem Lumii ze swoich ofert, gdyż po prostu się tego nie opłaca robić niektórym operatorom. Czy to dobrze, czy to źle, nie mnie oceniać, ale dla mnie seria Lumia nie jest właśnie tak aż taka bardzo atrakcyjna. Kolejnym newsem, może nie aż takim ważnym, ale tak uważam, że go warto zaprezentować. HTC One X dostał aktualizację oprogramowania przez OTA, czyli bezpośrednio przez smartfon możemy ją pobrać. Fakt faktem, smartfon wyszedł niedawno, a już dostał aktualizację. Naprawia bardzo, bardzo szybko zresztą, to na HTC, jak na HTC jest bardzo dziwne. Więc naprawia dużo błędów, które były w podstawowej wersji od razu sprzedawanej z telefonem. Jak najbardziej dla plus dla HTC. Może w końcu się skupia dość nie na ilości, tylko na jakości. Brawo. Brawo za to. Kolejnym newsem jest wprowadzenie. No, wprowadzenie na rynek Nokii Lumii 610, czyli tańszego odpowiednika, przynajmniej w zamyśle tańszego odpowiednika serii z Lumia od Nokii. Dobre posunięcie, jednak podzespoły już nie tak zadziwiają, bo wyświetlacz 3,7 cala, rozdzielczość WVGA, czyli podstawka, ale procesor 800 MHz, tam aparat to aparat 5 megapikseli, ale tylko 256 pamięci RAM, więc już ta informacja została potwierdzona, że w praktyce, że te wymagania dla Windows Phone'a zostały obniżone, więc już widać trochę tej fragmentaryczności z Androida. I tu mi się nie podoba mi się to, w to, co wkracza Microsoft z Windows Phone'em, ale jak to się będzie miało do wyniku sprzedaży, zobaczymy.
Kolejna nie za ciekawa informacja jest to wynik finansowy Nokii. Niestety Nokia przynosi straty w tym kwartale i to bardzo duże straty w stosunku do poprzedniego okresu. No niestety Nokia się nie popisała. Miejmy nadzieję, że się trochę podniesie, ale zobaczymy. Kolejną informacją jest ukazanie się pierwszego smartfona z platformy Intel Medfield, intelowskiej, odpowiedzi na ARM. Na razie model będzie w Indiach i raczej wątpię, czy gdziekolwiek indziej wyjdzie. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak będą oceny użytkowników. Trzymam kciuki za Intela, może jakiś powiew świeżości. Bardzo ważna informacja teraz. Mamy prawdopodobny film z Samsunga Galaxy S3. Nie wiadomo, czy to jest prawda jeszcze, wiadomo, plotki plotkami, ale mamy już wygląd praktycznie na każdym portalu. Znajdziecie info, możecie zobaczyć filmik z tego, jak on wygląda. Fakt faktem zostało już kilkanaście dni do prezentacji smartfona, więc tylko trochę nam będzie poczekać. Kolejną informacją jest prezentacja botu Gecko na wideo od Mozilli. Ja oglądając wideo niestety się zawiodłem, bo system działa masakrycznie według mnie z tego, co widziałem na wideo. Zobaczymy, jak tam Mozilla dalej go rozwinie. Trzymam kciuki, ale na razie nie wygląda to za dobrze. I ostatnia informacja w dzisiejszym TechNews jest to już testy Windows 8 na Lumii 800. Tam w jakimś programie, nie powiem wam dokładnie, bo dokładnie się to nie zgłębiałem, było, że już pojawiła się właśnie ta wersja systemu na Nokii Lumii 800. Bardzo fajnie, bo to widać, jak się rozwija Windows Phone. Trzymam kciuki za Windows Phone'a, mam nadzieję, że Nokia się podniesie, ale także mam nadzieję, że Nokia pójdzie po rozum do głowy i zacznie inwestować w Maemo i Mego, bo to Był zupełnie krok nietrafiony, porzucenie tych platform, ale to już nie mnie osądzać. Więc to by było na tyle w dzisiejszym TechNews. Zapraszam do innych filmów z mojej serii. W zamyśle TechNews nie będzie poruszał, nie będzie zawierał żadnych takich z różnych portali, po prostu nie będzie żaden wzorowany na jakichś tam portalach, żeby nie reklamować żadnych portali, bo wolę, żeby to było takie luźna rozmowa. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.